Czy zastosowanie znieczulenia ogólnego zwanego narkozą oraz znieczulenia zwanego analgosedacją w leczeniu stomatologicznym jest bezpieczne dla pacjenta? W anestezjologii w ocenie ryzyka wystąpienia powikłań szeroko stosowana jest skala A S A. Pacjenci poddawani znieczuleniu do zabiegów stomatologicznych najczęściej należą do grupy pierwszej oraz drugiej w skali A S A, więc grup o niskim ryzyku. Ponadto każdy pacjent indywidualnie jest kwalifikowany przez lekarza anestezjologa, który proponuje najbardziej odpowiednią i bezpieczną formę znieczulenia. Warto wspomnieć o tym, że podczas zabiegu w znieczuleniu wszystkie funkcje życiowe są monitorowane w sposób ciągły. Na czym polegają te znieczulenia? Jakie korzyści wynikają z ich zastosowania? Analgosedacja dożylna polega na podaniu różnych grup leków, które spowodują znaczne ograniczenie świadomości pacjenta, jego rozluźnienie, zniesienie bólu oraz osłabienie odruchów tylnej ściany gardła. Pacjent, pomimo że współpracuje, traci poczucie czasu, a po zakończeniu zabiegu większości zdarzeń nie pamięta. Znieczulenie ogólne zwane narkozą jest złożonym i zaawansowanym znieczuleniem, gdzie anestetyki podawane są zarówno drogą dożylną, jak i wziewną. Pacjent w trakcie zabiegu traci całkowicie świadomość, jego odruchy są zniesione, nie czuje bólu, a po zabiegu nie pamięta nic. Czy zastosowanie znieczulenia ogólnego zwanego narkozą oraz znieczulenia zwanego analgosedacją w leczeniu stomatologicznym jest bezpieczne dla pacjenta? W anestezjologii w ocenie ryzyka powikłań szeroko stosowana jest skala A S A. Pacjenci poddawani znieczuleniu do zabiegów stomatologicznych najczęściej należą do pierwszej i ewentualnie drugiej grupy w skali A S A, czyli grup o niskim ryzyku. Ponadto każdy pacjent jest kwalifikowany indywidualnie do znieczulenia przez lekarza anestezjologa, który również proponuje najbardziej odpowiednią oraz bezpieczną technikę znieczulenia. Warto wspomnieć, że podczas znieczulenia wszystkie ważne funkcje życiowe pacjenta są monitorowane w sposób ciągły. Kiedy stosowane jest znieczulenie ogólne, a kiedy analgosedacja? Analgosedacja dożylna jest znieczuleniem mniej inwazyjnym niż znieczulenie ogólne. Ponadto znieczulenie ogólne wymaga zaawansowanej aparatury i w pełni wyposażonego stanowiska do znieczulenia. Pacjent poddany analgosedacji dużo szybciej dochodzi do pełnej świadomości i sprawności niż pacjent poddawany narkozie. Analgosedacja jest szeroko stosowana u pacjentów z dentofobią, silnym odruchem wymiotnym, a także podczas kilkugodzinnych skomplikowanych zabiegów stomatologicznych. Znieczulenie ogólne ma takie samo zastosowanie jak analgosedacja, a dodatkowo jest nieoceniona w przypadku znacznie nasilonej dentofobii, a także u pacjentów niewspółpracujących, na przykład u dzieci oraz osób z różnym stopniem upośledzenia.
Jakie leczenie stomatologiczne może być zrealizowane w trakcie zabiegu w znieczuleniu? Każdy typ zabiegu stomatologicznego, czy to z zakresu chirurgii stomatologicznej, stomatologii zachowawczej, endodoncji czy też protetyki, z powodzeniem może być wykonywany w znieczuleniu ogólnym lub analgosedacji. Kto dba o bezpieczeństwo podczas zabiegu? W trakcie zabiegu ze znieczuleniem ogólnym lub analgosedacją nad pacjentem nieustannie czuwa zespół anestezjologiczny składający się z lekarza specjalisty w dziedzinie anestezjologii i intensywnej terapii oraz pielęgniarki anestezjologicznej. Czy każdy pacjent może poddać się zabiegowi z takimi rodzajami znieczuleń? Czy istnieją przeciwwskazania do zabiegów z takimi rodzajami znieczuleń? Należy na wstępie zaznaczyć, że o ile znieczulenie w stomatologii jest szeroko dostępne oraz bezpieczne, to jednak nie każdy pacjent może zostać poddany znieczuleniu. O tym, czy pacjent może zostać znieczulony, decyduje lekarz specjalista anestezjolog na podstawie wywiadu z pacjentem i ankiety dotyczącej stanu zdrowia oraz schorzeń towarzyszących, a także wyników badań laboratoryjnych z krwi. Do podstawowych przeciwwskazań do zabiegu w znieczuleniu są brak pisemnej zgody pacjenta, aktywna ostra infekcja głównie górnych lub dolnych dróg oddechowych, nieprawidłowe wyniki badań laboratoryjnych, nieustabilizowane choroby przewlekłe lub ich zaostrzenie, głównie choroby układu krążenia, układu oddechowego, choroby metaboliczne, schorzenia tarczycy, choroby neurologiczne, głównie padaczka, choroby nerek i wątroby. Ponadto udokumentowane reakcje alergiczne na leki i środki używane podczas znieczulenia, a także wrodzone schorzenia metaboliczne zagrażające wystąpieniem niewydolności oddechowo-krążeniowej po podaniu leków stosowanych w znieczuleniu. Jak pacjent powinien się przygotować do zabiegu? Czy konieczne jest wykonanie badań przed zabiegiem? Do sześciu godzin przed zabiegiem pacjent powinien przyjąć ostatni posiłek. Do trzech do czterech godzin przed zabiegiem można pić klarowne płyny, takie jak woda niegazowana. Nie wolno spożywać alkoholu na dwadzieścia cztery godziny przed zabiegiem oraz wskazane jest zaprzestanie palenia tytoniu sześć godzin przed zabiegiem. Na każdej dłoni powinien dostępny być co najmniej jeden palec z czystą płytką paznokciową. Paznokcie pokryte grubą warstwą lakieru, w szczególności lakierem hybrydowym lub żelowym, mogą zakłócać lub fałszować działanie pulsoksymetrii. Nie należy stosować makijażu w dniu zabiegu albo ograniczyć go do minimum. Przed zabiegiem pacjent wykonuje badanie laboratoryjne w zakresie podstawowym. W szczególnych przypadkach u osób obciążonych schorzeniami przewlekłymi, po uprzedniej konsultacji z lekarzem anestezjologiem, pacjent może zostać poproszony o wykonanie dodatkowych badań laboratoryjnych czy też obrazowych.
Czy pacjent będzie coś czuł i pamiętał z zabiegu? W przypadku analgosedacji dożylnej świadomość jest znacznie ograniczona, jednakże pacjent sam kontroluje oddech, ma wydolne odruchy obronne i współpracuje na polecenie. Pomimo tego, dzięki zastosowaniu pewnych grup leków u pacjenta występuje zjawisko niepamięci następczej w różnym zakresie. Ponadto podawane są silne dożylne środki przeciwbólowe, jak i stosowane jest znieczulenie miejscowe, dlatego też chory nie będzie odczuwał bólu. W przypadku znieczulenia ogólnego chory traci całkowicie świadomość i odruchy, a oddech zastępowany jest przez respirator. Nie czuje również bólu i nie pamięta nic z przebiegu zabiegu, ponieważ jest wprowadzony stan narkozy przed rozpoczęciem zabiegu i wybudzony po jego skończeniu. Jak wygląda opieka po zabiegu? W przypadku analgosedacji pacjent pod koniec zabiegu jest przytomny i ewentualnie odwracane są resztkowe działania niektórych anestetyków. Pacjent już po krótkim okresie czasu może opuścić klinikę pod opieką osoby dorosłej. W przypadku znieczulenia ogólnego po wybudzeniu pacjent pozostaje monitorowany jeden do dwóch godziny po zabiegu, aż do całkowitego ustąpienia działania anestetyków oraz pełnej stabilności układu oddechowego i układu krążenia. Pić można po godzinie, a jeść po dwóch od zakończenia znieczulenia. W obu przypadkach nie powinien pacjent prowadzić pojazdów mechanicznych ani spożywać alkoholu przez następne dwadzieścia cztery godziny. W razie potrzeby może skonsultować się z lekarzem anestezjologiem do dwudziestu czterech godzin po zabiegu.